Hejka wszystkim, witam was bardzo serdecznie w nowym filmie na tym kanale. A w dzisiejszym filmie tutaj idziemy z mulczerem na łąkę, na której jest, znaczy łąkę, na plac. Była tu łąka, ale została, że tak powiem, zniszczona, żeby mi się konie nie ślizgały na trawie. Teraz tam zarosły chaszcze znowu i trzeba to znów przejechać. Najpierw to trzeba właśnie, tata powiedział, żeby mulczerem przejechać. Będzie jechał Bartek. Gdzieś mi uciekł, żeby znaleźć wał. Spoko, nie ma sprawy. Co kradniesz?
Kradnę? Próbuję zdjąć. Nie idzie.
Dupa. Iść ci po młotek? Iść ci po młotek? O, brawo. Jednak nie.
Trzeba sobie radzić.
Ano trzeba.
Tak nie było.
<laughs> Bartuś się męczy. O, brawo.
No i luz. To już połowa sukcesu.
Nie uderz się w głowę.
Co?
Nie uderz się w głowę.
Ja nigdy w życiu.
No jasne.
Będziesz na milimetr wszystko to jest. To jest życie.
Tak jak wczoraj na binie.
Co?
Tak jak wczoraj na binie.
A to było wczoraj w winie?
Na binie. Widziałam tego, co tam mówił, żeś się uderzył w łokieć.
Kiedy?
Jak zamykałeś górę.
A, no to tak.
No. <laughs>
A, no.
O, dziecko drogie.
Moja? Moja?
Twoja?
Samo tak.
No. No co, siadaj.
No dobra. Pani kierownik pod dystrybutor proszę, tylko nie finstrybutor.
<laughs> No to powodzenia. No to elo. Aha, zamknął mnie. Jak to tak? Trzeba nakarmić gada. <laughs> Dobry.
No, teraz to zobaczył.
Co potrzeba?
Co potrzeba?
Co potrzeba? Trzeba to posprzątać.
Kebaba. No powiem ci.
Przydałoby się, nie?
No.
Już tak myślę.
Już się było myślę.
No.
Ogarniemy.
Tak. To jest ekipa sprzątająca. <laughs>
No. A nie? Ale trochę dobrą robimy. Jak jest posprzątane, to galanty.
No. Dokładnie.
Kurwa jaka.
Kierowniku w prawo.
Nice. Skoszone. Zresztą to chyba Krzysiek nagrywał, czy nie?
No, wczoraj ja to nagrywałem.
A, no i super. No to nie będzie nic przedpremierowo.
Nie.
To dobrze.
Jak Krzyśkowi też akurat nagrywam.
Co do...
Krzysiek wczoraj to już zmontował.
A, o, aha. No to fajnie.
W nocy.
Nie wiem, nie jestem na czasie z jego filmami.
Czekaj, to było 540 eko, 1500 około obrotu.
Co ty pamiętasz?
Nie, muszę sobie przypomnieć, jak ja latałem wtedy z tym.
A, ciapkiem.
Z mulczerem.
<laughs> Ciapkiem.
No tamtym w sumie to był ciapek.
Ciapek.
Ale za tym zapachem hydrauliki będę tęsknił. Jak się olej trochę przygrze, no.
<laughs>
Aż się praktyki przypominają.
No.
Tydzień prawie na mulczerze.
No co ja mam ci powiedzieć? Tak było.
Nie wiem. A teraz mamy Elektrokomanda 6020 czterocylindrowego.
Nawet nie wiem, czy cię coś słychać, ale spoko.
A
A.
bo ja zakurzony w środku jestem dzisiaj.
<laughs> Po tym binie.
No.
Wczoraj Bartek sprzątał bina. To się nawdychał. <laughs> Tego, co nie potrzeba. Elo. Pan kierowniku na prawo.
Jak
Kierunkowskaz i...
se pani życzy. Nie wiem w sumie czemu ja jadę, nie ty, ale dobra.
No bo... <laughs> Wiesz.
No zamówił.
Kierownik, słuchaj się.
Ja się zawsze słucham.
O Boże.
Moja wina, że to dziurawe.
No ja wiem. Ja tu się zawsze boję, żeby koniem nie wjechać.
A to to?
A ja nie wiem.
To jest po prostu jakiś nieużytek.
Ale nie, to jest chyba czyjeś, bo to było wcześniej uprawione. Coś było tu robione, bo widziałam.
O, ogólnie.
O wow, widzicie, jak to wszystko zarosło?
A to przy samym zboże jechać?
Możesz.
A tu kamieni nie ma?
Co?
Kamieni tu nie ma?
A, to nie wiem, to jedź jednak na tym. Ja nie wiem. Ja tylko tam byłam, a i tam też nie jestem pewna.
Dobra, odkąd ci tu zacząć?
Tak odtąd dosłownie gdzie jesteś.
Mulczer się uruchomił.
Wow. Tak właśnie zarósł nasz plac. Jest okropnie wręcz. Także mulcher. I jeszcze chciałam, żeby ruszyli mi tą ziemię. Jakąś talerzówką albo czymś, ale nie wiem, czy to już dzisiaj, czy inny, ale no zarosło konkret. Wszystko. Drągi i wszystko, stojaki, opony tam właśnie przerzuciłam w bok, zaraz to zresztą zobaczycie, nagram. Bo jest konkret, ten chwastów jest od choinki i to już aż krzaki powstały, to już nie jest zwykła trawa.
Ty, ale mi prosto wychodzi.
Co?
Ale mi prosto wychodzi. Dobra, to jest?
Brawo. O, właśnie o tym mówię. Nie, to nie jest pokrzywa.
A nie.
Jakieś badziewie.
Ej, o Boże, ten, dobrze mówię, nie, pasikonik? Chyba psikonik tam łaził. Właśnie tutaj wszystko poustawiałam. Nie wiem, czy tutaj pokazywałam na YouTubie, ale ukręciłam w sumie pod koniec z pomocą Bartka <laughs> taki stojak na drągi.
Ale trzyma się.
Trzyma się, tak, trzyma się. Wszystkie drągi są tam postawione, widzicie, schodki tam stoją, opony ładnie poukładane, nie leżą gdzieś. To tutaj ładnie się wszystko trzyma. O, nawet pierwszy ślad jest wyjeżdżony.
No to...
Połowę krzaka zabrało. Czemu nie?
<laughs> Tak, w tamtym roku mulczerowałem po kukurydzy. Przy tym małym niechem, tym starszym.
Mów głośniej.
I tu jest wałek zrywany na śrubie, nie?
No.
I zrobiłem całe pole kukurydzy, został mi raz dookoła i byłem jak, kurde, całe pole się udało, śruby nie zerwałem, no żyć nie umierać. 5 metrów do końca śrubę urwało.
I ja pierdolę.
Najlepsze jest to, że śruby nie miałem już żadnej więcej, nie? I czekam, aż mi Andrzej przywiezie.
Geniusz. Jezu, dziecko drogie. To twoje szczęście.
No. Yo, hello.
Siema. Dobrze ci idzie.
To się mulczeruje.
Tak. A to się nagrywa.
A to się nagrywa. Tam się mulczeruje, tu się jedzie. Nie, Julka, to jestem ja.
Super, nie?
Jakby ktoś pytał.
Tak. Dokładnie.
Co powiesz?
Ja nie wiem, co ja powiem, aż zakryłam ręką kamerę, ale spoko. Mam za krótką rękę, żeby tak dobrze to nagrać.
Ale ja mam dłuższą.
No prawda. W sumie. Krzaki zjadamy.
A mam.
Am, am. Mulczor robi am, am. Tak jak Niuch wcześniej robił, tak teraz mulczor, o. Krzaczek. Krzaczek, krzaczek.
Czury chyba.
Dobra. To jest krzaczek, bo... O Boże. No i nie ma krzaczka. Am, am. <laughs> Hej! Po małej awarii, gdy się śruba zerwała. Jedziemy dalej.
Troszeczkę.
Dokładnie.
Jedziemy dalej.
Bartek prowadzi live'a na TikToku.
Yo.
<laughs> Także super.
Siema.
I jedziemy dalej to wszystko ogarnąć.
Robocze, yo, robot.
Spoko. Końcówka została ile? Dwa przejazdy?
Nie, no trzy.
Trzy?
No.
A, no w sumie.
Albo cztery.
Jaką ty matematyką to liczysz?
Po prostu za dużo się najeździłem na kukurydzę.
No dobra.
Już trochę się namulczerowałem.
No dobra.
A po mam nadzieję...
Ej, czekaj, bo tam była opona, ja muszę ją wyjąć.
Nie, ale już tego nie
To dobrze, że pamiętasz. Tu jest, to poczekaj na mnie. Ła. Ła.
Opona, jeszcze jedna. Wnosimy. Ale jeszcze tu woda była jakaś. Dobra, niech siedzi. Taki stos opon <laughs> jako przeszkód. Tu Bartuś kończy. Myślę, że na ostatni przejazd tu jest. Ja bym się chętnie zabrała z panem. Jesteśmy na bazie. Bartek tam wszystko odpina. Siema w kolejnych dniach, Bartłomiej. Halo.
Dobry.
<laughs>
Jo.
Siema. Co? Ej, bo zapomniałam, co miałam powiedzieć.
Nie wiem, co miałaś powiedzieć, wiem, że jedziemy uprawiać.
Dokładnie. Jedziemy na plac tam, gdzie mulczerowaliśmy z runnerem i Bartek mi to ładnie przejedzie. Siema.
Pani kierownik za sterami.
Co?
Mamy runnera z tyłu. Niucha. Jedziemy na co? Na teren ujeżdżeniowy.
Na plac. Tak, na plac.
Na plac.
Mam chyba jakąś włos na ekranie, wiecie.
No.
Siema.
Uczymy Julkę jeździć.
Dzięki.
Niech się wprawia powoli.
O, mamo.
Dasz radę, będzie dobrze.
Będzie źle.
Będzie dobrze. Jedziemy. Coś z tego wyjdzie.
Jak się nie rozbijemy, to...
Tak myślę.
No właśnie.
Będzie dobrze.
Myślisz, że wrócisz cały?
Oczywiście, że myślę, że wrócę cały.
To nadzieja zawsze musi być.
Będzie dobrze. No, dokładnie.
Panie, co pan robi?
Będziemy jechać.
Wow. Wow. Ładnie, ładnie, o. <laughs> Schodki, przeszkody. Super. Fantastycznie.
Koniki w stajni. Tak.
Ja też.
Tak, ty też, my też. To było wszystko na dzisiaj, tak?
No, najwidoczniej.
To na to by wyglądało. Dziękujemy za oglądanie. I zapraszamy do kolejnych filmów.
No, zostaw subika, łapeczkę.
Tak.
Jak ci się spodobało.
<laughs> Cześć!
Elo.